W ogóle podajcie widzowie i y, koda.
No witam, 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 dzisiaj nagrywam film z... Nie wiem, z czegoś tam. No,
Ze mną nagrywasz.
no z, z tobą, ale... Przy... Z KIT P V P, o, no.
O widzowie, ym, mam mieczyk diaks. Ale on jest mi niepotrzebny, bo ten gościu mnie zabił. Jest.
Ej, poczekaj, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? O, ale, ale tu, tu, tu! No, ja skaczę tam, gdzie ty. Ej, jestem za tobą, za tobą, za tobą, za tobą, to ja. Elo.
O.
Czekaj. Leci, leci! To nie jest ty, przyjdź, gdzie on? To jest.
Tu.
Bierz tego!
Zabiłem!
Ser? Nie musi... Nie... Ziomek. Ej, tu jakiś ziomek jest.
Zabiję go.
O kurde, o kurde, o kurde, mam zero. Szybkie jabłuszko. Ej, kolejny. Czy mnie wywaliłeś? A nie, nie chcę.
Gościu, ty wywalasz. O kurde, widzowie, ja nie chcę zadać.
Jakiś... Zelałem. Lecę do ciebie na górę. Który to Crystal Gaming.
Dobra.
O kurde, mam najlepszy lód chyba.
Dobra, widzowie. E.
Dziułała, dziułała, weź dziułała dziewczyna. Ja dwa kile zrobiłem w jakimś Nemosie, na, na moc O P. A gdzie ty w ogóle jesteś teraz?
O kurde, y, ja? Ja jestem na tej wieżyczce.
Jakiej wieżyczce?
Na tej, co tam się skacze i od razu.
A, na, na, na tym skybase takim.
Tak.
Ale on też tam lecę.
No już spadłem z niego, bo zabiłem tu.
No to, no ja, ja też lecę na dół. Ui. Gdzie ty? Tu jakiś Oliwier ciągle bije. Dead. I teraz myślę, że może... O, e, za tobą, za tobą, za tobą, za tobą. Brawo, elo, tu, tu.
Halo?
Chodź tu, chodź tu.
Tutaj gościu.
Jakiegoś cybału bijesz. Tu jest kolejny ziomek.
Moral. Biję go.
O kurde, spory damage mi dał.
Pomóż.
Odwrót, odwrót, odwrót. Dead! Czyli ja muszę... Czyli...
Pomóż!
O, ty będziesz go bił?
Będziesz tu musia bił? Mhm.
Gdzie jesteś?
Jakiegoś diaksa bije. Zginąłem. Chodź na tą wieżyczkę.
Czekaj, nie mogę. Ja się biję.
Bomba. Ja tylko Oliwiera biję.
Ja tu żabę biję, bo ta żaba jest... Dobra, idę na wieżyczkę.
Ja jestem, jestem, pod, jestem tak parę kratek pod wieżyczką, jestem... Nie no, w kratce zginąłem, czyli ile jestem znowu? Jakiś pieral kropka p l mnie zabił. Na wieży...
Ja chyba się...
Jestem na wieżyczce. O, widzę się.
Piero?
Spadłeś. Elo? Chodź, chodź, chodź niżej, chodź niżej. Na, na dole jest trochę łatwiej. O. Ui, skaczemy. Dobra. To będzie Stef, Sztykafana. Sztykafana, chodź, gonimy. Opsztyfil...
Czekaj, ja zjem karpa.
Chyba to jest Opsztyfiltikultikiewicz. Został, został, dead!
Uważaj!
O kurde, diaks!
O!
Że nie, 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 nie gonimy go, bo on ma lepsze itemy. Ziomek, ziomek, ziomek tu był. Nie, go nie ma.
Oni się boją nas, bo
Ej, gonimy tego ziomka? Tego dobrego niby? Tego?
No, no. Ej, stop, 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 stój, stój, stój.
A nie, bo już...
Masz tą banię, masz banię, o tutaj ci dropłem.
Dobra, dzięki. Ej, ziomek, nie, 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 ziomek, nie, ziomek, uciekaj.
No masz. O kurde, on dużo bije.
No właśnie, zauważyłem. Ej, nie, ucieknę od niego. No nie, walnął mnie. Dobra, jednak nie ucieknę.
Chodź, stop, nie skacz od razu. O, chodź, chodź, chodź.
No.
Skaczę trzy, cztery. Na tą linię, na tą, na tego skybase'a.
No nie, ja do lawy wpadłem. Tu nie ma żadnej wody. O, woda, woda, woda. To jest jeszcze? Tak. O, co? Nie! Trzymacie się. Misklik, sorry, sorry. No, ty. Czyli szybki, szybki chlebek. No ty. O, nie, mam, mam. O, elo. A ja zrzuciłem tego ziomka, który się kliknął. O kurde, kolejny mnie bije. Ej, pomóż mi. Dobra, ja ginę.
Ja z
Ja nie mam H P, ja nie mam H P.
Ja ogólnie dziesięć minut nagrywamy.
Ej, no, ja mam pięć minut nagrania ogólnie. Jesteś dalej na górze? O, elo.
Halo? Pomóż!
Gdzie, gdzie ty?
Spadłem.
No, ja, ja też lecę. Elo. Że mi za mną skoczy? Nie skacze za mną, do chodź.
Chodź tego złotego.
Właśnie chciałem, właśnie chciałem go.
Pomóż mi wezmę!
Zabiłem go! Kolejny, kolejny, kolejny to jest. Dostał hita.
Chodź tego diaksika lecimy?
Spadaj.
Diaksika próbujemy? Ej, ten, ten Zbyszek mnie próbuje kuszą zabić. A, kurwa, pomóż mi. Nie no, zginąłem. Czy przeżyłeś?
Zabijam go!
Czy ja tam znowu lecę?
S.
Ja jestem znowu, gdzie ty?
Nie ma cię. O, widziałam cię, stój!
Stoję. Elo, elo. Chodź tam, chodź tam, chodź tam.
Chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną, za mną. Diaks.
Prawie. Zabiłem go! Siekierką.
No. Dobrze, dobra.
Oj, nawet mi jednego H P nie zadał. Ej, tu kolejny. Tu pół diaks. O kurde, o kurde, o kurde. Porobił mnie. Nie no, on, on uważa, że on jest dobry. On ma peta i on i mi taką strefę założył.
Dobra. O kurde.
Ej, chodź tam znowu, gdzie byliśmy.
Pomóż.
Ja spadłem, gdzie ty? Gdzie szukam.
Pomocy.
Nie widzę się, no. Chodź tam.
Pomocy.
Ja cię nie widzę, najgorzej.
Dobra, ja chyba go porobię. Ten gościu nie ogarnia, tak? Nie ogarnia. On dednie, on dednie.
Nie widzę graczy, którzy grają na tarczę.
Dobra, nie gadaj.
Oła.
Siema!
Co gdzie ty? A nie.
Nie, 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 chodzi, że ja biję gościa.
A gdzie ty jesteś?
Siema!
Gdzie jesteś?
Gdzie on uciekł? O, dobra.
Czy gdzie ty jesteś?
O, siema! Dawaj go.
Ty? A no, to jesteś ty. Chodź, bijemy go, gonimy go, gonimy go.
On dead. On nie, nie ma szans na mnie, widzowie. Pomóż!
Jesteś, dobra, wracam, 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 wracam. Ej, no teraz mi ten diaks goni, którego my goniliśmy. Ej, pomóż mi, bo diaks jest trudniej. O, co to, to jest? Tego, tego. Ej, brat ma totem, brat ma totem, brat ma totem, ma Van Dijk, ja uciekam. Uważaj. Nie, bo oni próbują do trapa wciągnąć, on mnie do trapa chcą wciągnąć. Uciekaj od nich. Daj tego.
Idę pomóc.
Dobrze.
Muszę się jakoś podleczyć, bo ja nie jestem głodny.
No, że... No właśnie to jest najgorsze, jak nie jesteś głodna, musisz się leczyć. Ale my bardzo dużo damage'a zadajemy im.
Dobra, jestem.
Ej, to jest jakiś... O! Zginąłem.
Zabijam.
Czy... Gdzie, gdzie, gdzie my byliśmy? To jest... Wyrzuciłem mieczyk. Ja ginę. Bo to nie ma sensu, jak ja nie mam mieczyka.
Zbijam totem dla gościa.
Serio? Dobrze. Dobrze. To tam są drogie me mega tutaj. Jesteś ty? Nie, to nie jesteś ty. O nie! Najgorzej do lawy padał. Tutaj, tutaj tak lawa dużo bije na tym trybie.
No.
No, gdzie ty jesteś?
Dobra, dedłem, ale wiesz, ile ja zadałem?
Ach, to dwie. Jak ska skocz tutaj i leć ciągle do przodu, ciągle do przodu leć jak skoczysz. Ty? Nie, jakiś po... Ja, ja, ja. To temu. Dead!
Widzę tego diaksa. Gonię go. Cześć, diaksik, cześć! Mamy problemy, zabiję diaksa.
No, ja dwa razy jednego ziomka zabiłem, bo on jest bambikiem. Ej, no, chodź, ej, chodź na ko... Ej, chodź!
Ten, i chcę od razu mówić, że ten diaks nie umie grać. On tylko na kolegów gra.
Ej, no, ej, chodź tutaj, bo tu jest taki gigantyczny kaktus. Chodź tutaj, bo tutaj się tu możemy spotkać.
Gigantyczny kaktus?
No, jest taki kaktus na mapie.
Nie wiem, gdzie on jest.
Wiesz?
Nie wiem, bo się... O, widzę go, widzę go.
Ja, ja zbudowałem drewnem do niego.
Tam na górę idziemy.
No, na samą górę tego. Na samym środku. Ej, bo to się zaczął... Ten, to się zaczął cement przesuwać. No, jestem na samej górze, a ty?
To ja idę do ciebie.
Ja nie widzę, z której ty strony idziesz. To jest najgorsze. No gdzie ty jesteś? Na tym kaktusie ci...
No idę.
Może są dwa kaktusy na mapie.
Jesteś tam?
No jestem.
Tak?
No jestem.
Na samej samej górze.
No. Znaczy, no jestem na samej górze.
Na kaktusie.
Na kaktusie.
Tak.
Jest jeden kaktus, tak?
Chyba. No, chyba tak. Tak, jest jeden kaktus tylko.
Nie, są dwa kaktusy.
Serio?
Może... Poczekaj, a u ciebie jest woda?
Ale jak woda na kaktusie?
No, że spływała.
No to właśnie ja, ja, ja zacząłem zalewać tego kaktusa wodą.
Ja właśnie idę tam do ciebie.
Dobra, to sobie go, bo, bo on zrobiony z cementu zielonego, człowieku. Ten kaktus.
Gdzieś taki niebieski duży domek?
Niebieski duży. Nie widzę. Widzę taką... A mam pytanie, a ty widzisz gdzieś taką...
I za tobą jestem.
Jak za, za mną?
Tutaj.
Gdzie?
Buduję. Buduję się.
Nie widzę cię.
O, prawo. Za tobą. Wyżej trochę. No ale lewo. Elo.
O, o ten... Ja, ja nie mam żadnych bloków ogólnie. Bo ja wszystkie na wspinaczkę zużyłem. Ale to nie jest domek, to, na, to są dwa słupy stojące, które są trochę niebieskie, człowieku.
No, dobra.
A wiesz, jaki jest problem? Że ja mam... Ja, to czy...
Serio, ty mówisz, że jest jeden kaktus, jak obok ciebie tam jest drugi kaktus?
A to jest... Jak obok mnie? To? O, no, sorry. Ja, ja ci tu wylewam wodę, skacz tutaj. Dobra, to tu. Że chcę ci...
Pau, pau.
O! No człowieku! Jakiego grzyba? Ej, ty to ziomek, chodź tu! No ziomek, chodź tu, tu, tu. Kogo bijesz? Nie, to nie.
Elo, elo!
Ile ma H P? Czemu on ma miliard H P?
Nie wiem. Nie, ale super.
Masz siekierkę?
Dobra. Dobra, ten typek na niewidce mnie wkurza.
Oj kurde, ja mam dwa serduszka.
Idzie za, do nas tam typek jest.
Chodź tego szakalota podbijamy. Do, typie dominacja genetyczna normalnie.
O Boże, on dostaje takie bomby już dostał raz. Jest! Dead.
Brawo. O, tam, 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 a nie, tam są netherite, to może uciekniemy od nich.
Czego tu netherite'a? Nie, nie myślałem, że... Ej, nether... Uciekaj! Netherite.
No zauważyłem.
No tu! Ej, chodź do tego trapa tu. Gdzie ty polazłeś?
Dobra, ja uciekam.
Go już tu nie ma.
Gdzie ty, gdzie ty jesteś?
Ej, wró wróć tam, gdzie byłeś, tam gdzie... Tam, tam gdzie...
Poczekaj, poczekaj, bo bije typa, bije typa. Chodź tutaj, typek, nie uciekaj. Uciekaj, gościu jednak.
O kurde! A, ale, ale, ale strefę ten ziomek mi zakłada. Oj, nie. Dobra, zginąłem. Ej, ty zaraz zgin, to chodź na T T, chodź na T T. Na filara. Bum.
Widzowie, jak widzicie, to ja tutaj mam trochę problemy, ale dam radę jakoś. Znaczy on jakby jeszcze mnie nie bije, to on ucieka bardziej, ale... Dobra, widzowie, nie wiem, miałem trochę jakieś dziwne, autystyczne problemy.
No nie, to chodź na spawna i, i ta... Ale nie skacz od razu, ja tutaj nie czekam.
No nie. Gościu mnie do... Nie, ten gościu już mnie wkurzasz. On specjalnie mi nie chce dać pójść na spawna.
No typie. Jak ja na ciebie czekam.
O kurde!
No. To jest jakiś W K S. To jest jakiś W K S gem. Wsówka gaming, ja myślałem, że to jesteś ty.
Ja się chowam w grzybie.
Jakim, a gdzie jest ten grzyb?
Nie wiem.
O, widzę, much, chodzi ci o muchomora?
Przepraszam.
Chodzi ci o muchomora?
Nie.
To w jakim ty się grzybie innym możesz kryć?
Tak daleko, daleko przy borderze.
A, a podaj kordy, podaj kordy, podaj kordy.
Yy, o kurde. Yy, osiemset trzydzieści siedem na minusie. Na tysiąc, na sto dwadzieścia dziewięć.
Czyli mi, minus osiemset.
trzydzieści siedem na sto dwadzieścia dziewięć.
Czekaj, ja próbuję znaleźć, w który kord... Czyli tutaj się...
Nie, to chodź po prostu na spawna.
No, chodź. Ukośnik sypy Avon.
Widzowie, mega się jara. Nie wiem czemu się jara. Gdzie jesteś?
Na spawnie. O kurde! Dobre itemki mam. O, elo, elo, elo. Patrz, jak ja mam item. Ja, ja mam te. Dobre, do. Skacz down, czekaj. Od ra- nawet tu nie skacz, po prostu spadaj tu, o tak. W rogu. Lecisz, to chodź. Chodź. No nie, ja jestem... Myślałem, że to jest jakiś trap. Człowieku, nie bij mnie. A chodź na tego ziomka, bo ma skórzaną klatę, on jest bambik.
We, wejdź do tego... O, pomagam.
Pomóż!
Gdzie ty, gdzie ty, gdzie ty?
Jestem z tobą.
Ja na dwa hity padłem od tego ziomka.
I na... Ja też od jakiegoś ziomka podobnego.
Nie, bo... Elo, chodź tu.
Chodź.
O, woda. Chodź, lecimy. Łam. I tam są dwóch ziomków, tam jest dwóch ziomków, chodź do nich. Chodź tu, chodź tu. Nie, czego ty mnie bijesz, człowieku?
Słabi.
Ale człowieku, ty mnie nie bijesz. Poczekaj. Szybko, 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 szybko. Ty nie bij mnie, bo mi H P spada. No, nie bij mnie. Nie, mieczyk wywaliłem mu. Mam siekierka.
Pomagam.
Zginąłem.
Zauważyłem.
Chodź, chodź na platformę, chodź na platformę.
Czekaj, bo za... zabiłem ich wszystkich.
Co? Ja, dobra. Ja tam lecę, bo ja pamiętam, gdzie to było chyba. Wracam tam, wracam tam, wracam tam. No nie, to, to jest ta gówniana droga tam. Tam trzeba jakoś po, powalonemu iść. Dobra, poczekaj. Ty trochę do boczku się przekopać. Kopię się do ciebie, widzisz? Hop. O, elo, elo, elo. O kurde. Kogo, czemu ty go zabiłeś?
Cześć, Peter, za mną jeszcze.
Zabiłem go!
Dobra, chodź do...
Zabiłem go! Wracaj tam, wracaj tam.
Skybase, Skybase.
Wracaj tam, bo ja go zabiłem, tego ziomka.
Tak?
Tak.
Czekaj, to zabiję ciebie, gościu.
Ja potrzebuję jakichś refilów. Tutaj... Ej, to jest ten ziomek, to jest ten ziomek wrócił. Nie, zginąłem od niego, bo znowu tu wrócił. Gdzie ty jesteś?
Wiesz co? Jak... Poczekaj. Jak to ci wytłumaczyć?
No powiedz po prostu.
Jestem w takim jakby domku.
W tym niebieskim.
Czy sprawdzę?
W tym, którym mówię, że to jest niebieski domek taki.
Nie.
To nie wiem, gdzie ty jesteś. Ale bambik.
Dobra, spotkajmy się, wiesz gdzie?
Ale pod tym niebieskim domkiem, to nazwałaś to niebieskim domkiem. Dead. Ale łatwy był ten ziomek, którego teraz rozwaliłem. Taki bambicek. Ale jak drugi tu przylezie, to, to już nie może, to już nie będzie tak łatwo. To jesteś ty! On nie ma tarcza.
Bum!
Człowieku, przestań mi ciągle bić. Jak...
No właśnie.
Kurde, chciałaś mi...
No człowieku, przestań mnie bić, czego ty nie rozumiesz?
Ja cię z łapki zabiję.
No ale człowieku! Zabierz mnie z łapki tylko dlatego, że ja ci nie biję, człowieku. Ty mi pięć ser... Ty chodź, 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 tam są ziomki, tam są ziomki, chodź. Przestań, czemu, czemu ty nie grasz poważnie? Ej, ty. Dobra widzowie, ja, ja już będę kończył, bo po prostu już bardzo długo odcinek trwa, będę kończył, zmontuję to i będzie live. Pa!
Ładnie.